Hej wszystkim, z tej strony P G A, to jest kolejny odcinek Miejskich Legend Internetu, w których poruszam internetowe mity i legendy i jakieś inne mityczno-legendarne rzeczy. Tak, dzisiejszy odcinek nie będzie zbyt długi, ponieważ zostanie poświęcony czemuś, od czego totalnie nie mogłem uciec i pomyślałem sobie, że jeżeli nie zrobię o tym filmiku, to nie będę miał spokoju do końca życia. Siren Head oto tu przybył. Jej. No więc, co to jest do jasnej, ciasnej ten, ten cały syrenogłowy? Spójrzcie na tego ogromnego motherfuckera. Jest duży jak słup, jest chudy jak patyk. Ma bardzo często dwa syrenowe głośniki zamiast głowy, w których rzekomo posiada usta. No i jak sugeruje jego wygląd, jego umiejętnością specjalną jest wydawanie dźwięków. Bardzo głośnych dźwięków, przez które można ogłuchnąć. Wyobraźcie sobie wściekłą matkę wracającą z wywiadówki. Jego innym specjalnym skillem jest zmiennokształtność, tylko że tak nie do końca, ponieważ według licznych sprawozdań ludzi jego wygląd zawsze nieco się różnił. A to miał na głowie trzy syreny, a to miał jednak lampę uliczną i jeszcze innych parę rzeczy. Mimo to jego budowa ciała nie przechodzi takich met-, takich drastycznych metamorfoz i nieważne w co się zmieni, zawsze będzie wysokim, chudym i zeschnięto skórnym jegomościem. Jego skóra jest tak sucha, że pewnie można ją odkrajać i robić z niej kebaby. Jego repertuar skilli ofensywnych poszerza także możliwość nagrywania dźwięku, czy to jego ofiar, czy jakiegoś radia, czy transmisji w T V, żeby puszczać je sobie, terroryzując swoje ofiary, tak jak stereotypowe dresy w autobusie puszczające rapsy na cały regulator. To na serio jest los gorszy od śmierci. Ogólnie Siren Head lubi trzymać się mało zatłoczonych miejsc typu lasy oraz przedmieścia ze względu na niskie zaludnienie, dzięki czemu może wyłapywać ofiary jedną po drugiej w nocnych ciemnościach, używając kamuflażu i przy okazji prawdopodobnie wpływając na ich świadomość, ponieważ osoby, które zniknęły, najczęściej nie były pewne, gdzie się znajdują wrac- i wracały w nocy, po pracy czy czymś innym. No i mimo tego, że jest takim stalkerem i ukrywa się w ciemnościach i ogólnie stara się nie zwracać na siebie uwagi, to jak dostał się do mainstreamu? Poprzez pewną grę nazwaną Siren Head. Tytuł w sumie wszystko sam w sobie wyjaśnia. Stylizowana graficznie tak, by wyglądała jak produkcja rodem z ery pierwszego PlayStation, w którą grałem, ale powiem, co o niej sądzę nieco później. Z tego, co słyszałem, jest też mod do Fallouta cztery dodający go jako wroga chyba, czy coś takiego.
Co rzekomo też pomogło się wybić Siren Headowi, jednak na jego temat nie mam nic do powiedzenia, gdyż nie posiadam Fallouta cztery i szczerze mało mnie ta gra interesuje. A co bardzo często idzie ze wzrostem popularności? Memy. Siren Head też od nich nie uciekł, szczególnie od pewnego kilkusekundowego filmiku zamieszczonego na TikToku, w którym jest głównym bohaterem. Odpokazany jest podczas chillowania w tle z akompaniamentem syren oraz strzałów. Dzień jak co dzień w Ameryce, tak myślę. Koniec końców ten filmik służył jako podstawa do przeróżnych stworzonych memicznych przeróbek polegających bardzo często na zmienionym audio. Nie zapominajmy też o fakcie, że jedni z największych kreatorów na YouTube także zrobili filmiki o Siren Headzie, więc jeżeli to nie dało największego zastrzyku popularności, to nie wiem, co innego mogło tak zrobić. No i tak oto zostawiamy za sobą część, w której przedstawiam temat filmiku i zaczynamy go demaskować. Mówiłem, że będzie krótko. No więc, czy Siren Head naprawdę istnieje? A czy Maka Paka nie czyści swoim af-afem kamiennych stosików? No właśnie. Siren Head został stworzony przez Trevora Hendersona, artystę skupiającym się na horrorowych maszkarach, którego to podlinkuję w opisie. Jeżeli widzieliście filmiki na YouTube typu niepokojące zdjęcia z niepasującą muzyką z Earthbounda czy coś w tym stylu, to jest szansa, że napotkaliście przynajmniej parę jego dzieł, które według mnie są naprawdę dobre. I skoro jesteśmy przy tym, jak Siren Head został stworzony? To całkiem proste w sumie. Podlinkuję wam w opisie wywiad, który zrobił, jeżeli będziecie ciekawi i rozumiecie angielski, bo nie poruszę wszystkich punktów, tylko na, poruszę to, co jest najistotniejsze, tak jakby. No więc pewnego dnia autor postanowił zrobić coś w stylu filmów horrorowych found footage, tylko że jako pliki graficzne. Yy, ogólnie polegają te filmy na tym, że cała akcja jest nagrywana kamerą. Jak oglądaliście R E C, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ludzie zaczęli mu słać zdjęcia do obróbki, on coś tam narysował i, i już. Henderson oznajmił, że osobiście boi się rzeczy, których, które po prostu nie są ludzkie, ale potrafią używać ludzkiego głosu, co można totalnie widzieć w Siren Headzie, bo on właśnie tak robi i, i nie posiada ludzkich cech poza rękami i nogami i ma, nawet nie ma mordy. Ogólnie nie spodziewał się tej eksplozji popularności jego kreacji, no bo w sumie kto może takie rzeczy przewidzieć? Po prostu deweloper tego Siren Heada z graficzną skórką z P S jeden zapytał o pozwolenie użycia stwora w jego grze.
Henderson się zgodził. Któregoś dnia Markiplier, czy tam kto tam jeszcze zrobił filmik o tej grze i bum, stało się. Artysta ma w planach rozwijanie postaci Syrenogłowego poprzez komiksy albo inne formy narracji i chciał skorzystać z okazji pandemii, by nad tym popracować, jak i nad innymi większymi projektami, jednak przez dość ciężko psychiczną naturę kwarantanny nie miał okazji jeszcze niczego zrobić. Przynajmniej jeżeli mowa o sytuacji z siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli daty wywiadu. No to teraz co takiego ja mogę powiedzieć o Siren Headzie tak osobiście? Szczerze mówiąc, nie rozumiem trochę tej mody na niego, bo osobiście mam dość mieszane odczucia co do jego postaci oraz tego, co go otacza. Czas narobić sobie wrogów! Myślę, że Siren Head jest naprawdę dobrze zrobiony na zewnątrz, no bo idziesz sobie ulicą, widzisz takiego patyczaka, oh my god, co to kurde jest i w ogóle ucieczka od takiego kolosa nie byłaby łatwa przez to, że ma tak długie przeszczepy, tylko dwa kroki i już, już ciebie dogonił. Tym bardziej jak, nie daj Boże, puści jakieś disco polo z jego głośników. Niestety dla mnie Siren Head jest o wiele za wysoki, co nie pasuje totalnie do jego profilu stalkera. I tak wiem, Slenderman też jest wciul wysoki. Różnica jest tylko taka, że mimo wszystko on może chować się w lasach, za drzewami, czy, czy w krzaczorach kucnąć, czy coś takiego. Siren Head natomiast jest tak duży, że ta opcja odpada. Może zostać bardzo łatwo zauważony, chociaż tam używa tych swoich mocy na, na ofiarach i być może przez to go zbytnio nie widzą, ja tam nie wiem, ale w takim razie nie byłoby tych memicznych filmików. No i teraz w sumie powiem coś, co jest bardzo oczywiste, skoro poruszyłem temat Slendermana. Jest z nim o wiele za dużo podobieństw. Co na pierwszy rzut oka nie jest złe, ponieważ sam autor Syrenogłowego wspomniał o inspirowaniu się dżentelmenem bez mordy, jednak ludzie zaczynają mimo wszystko porównywać oba byty i Siren Head wypada blado. Slenderman, zanim został odkryty, miał ze sobą bagaż domysłów i teorii spiskowych. Jakie są jego prawdziwe moce, jak on działa, czy mimo braku twarzy może jakoś widzieć. I, i wiele, wiele innych. Zresztą zrobiłem filmik M L I na ten temat, który się nie spodobał niektórym osobom, ponieważ kto w dwa tysiące dwudziestym robi co, cokolwiek o Slendermanie? W przypadku Siren Heada dużo rzeczy jest podanych jak na tacy przez samego autora. To wszystko, co o nim powiedziałem wcześniej, zostało w znacznej większości napisane przez niego na Twitterze, co bardzo mocno rujnuje tą tajemniczość. Nie do końca, jednak w dużej mierze. Przynajmniej jego design jest bardzo dobry, tak jak powiedziałem wcześniej. Wygląda jak coś prosto z Silent Hilla. Mógłbym totalnie sobie wyobrazić fakt, że te syreny podczas przejścia do e, tamtejszego alternatywnego świata pełnego metalowych siatek, rdzy i pielęgniarek, które nie chcą ci podawać leków, tylko nakłuwać cię dużymi rzeczami, co jest naprawdę super. Znaczy no, nakłuwanie nie jest super. E, tak czy siak, e, no. Mogę sobie wyobrazić to, że właśnie Siren Head odpowiada za tą właśnie, za ten właśnie dźwięk syren, który można usłyszeć podczas transformacji. Jebać Konami. A skoro jesteśmy przy grach, grałem w tego Siren Headowego fangame'a, nawet streamowałem ten gameplay, gdy robiłem to po raz pierwszy i mimo tego, że gra była dobrze wykonana, to średnio mi się podobała. Graficznie była atmosferyczna i osobiście lubię taką pikselową estetykę z P S jeden, jednak cała reszta była mech. Od wcho- Reksiu się odezwał. Od wchodzisz do tego lasku, idziesz przez pięć minut, coś tam znajdujesz, pojawia się za tobą Siren Head, po czym musisz od niego uciec drogą powrotną, the, the end. To bardziej jakiś demo, szczerze mówiąc, i tutaj też jest bardzo dużo podobieństw do Slendermana, bo on też stał się popularny dzięki swojej grze, która mimo wszystko była lepsza, bo działo się w niej o wiele więcej, chociaż swoje problemy też miała według mnie. To już może taka mniejsza rzecz, ale w sumie też jest pewna dziura, którą łatwo można zauważyć. Otóż Siren Head porywa ludzi i z tego co kojarzę, nikt od niego nigdy nie uciekł, a mimo to są osoby, które zostały odnalezione oraz świadkowie, dzięki którym wiadomo, jak on działa czy coś. W sumie możliwe, że po prostu ludzie w internecie za bardzo wszystko pogmatwali i nie chce mi się tak naprawdę sprawdzać tego dokładnie, bo jeżeli chodzi o lore, to Siren Head jest bardzo mało interesujący i tak. No i proszę bardzo, oto doszliśmy do końca tego odcinka M L I. Jej, koniec końców mogę zrozumieć, co takiego ludzie widzą w Siren Headzie. W sumie mi osobiście podoba się jego wygląd. Jednak jeżeli chodzi o całą resztę, to nie mam pojęcia, jak to możliwe, że stał się taki popularny. Oryginalna gra z nim nie jest niczym specjalnym, memy z nim nie są niczym specjalnym, jego moce nie są niczym specjalnym. Szczerze mówiąc, byłoby o wiele lepiej, gdyby został na obrazkach, z których wyszedł i, i tyle. O, Reksio właśnie schodzi po schodach, mam nadzieję, że tego nie słychać. Dobra, już zszedł, to mogę powiedzieć, to był P G do następnego razu.